A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy P D F z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając poleasingowy sprzęt I T sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na w w w kropka amso kropka p l.
Premier Kanady ogłasza przedterminowe wybory. Chce otrzymać mandat społeczeństwa do walki z Donaldem Trumpem. Stany Zjednoczone mają nadzieję na pomyślne rozmowy w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie. Nie powiódł się plan komisarz Unii Europejskiej w sprawie dodatkowego wsparcia militarnego dla Ukrainy. Turecki sąd nakazał aresztowanie opozycyjnego burmistrza Stambułu. Pięćdziesiąt tysięcy Palestyńczyków miało zginąć podczas wojny z Izraelem. We Francji i w Holandii odbyły się protesty przeciwko rosnącej popularności prawicy. Poniedziałek, dwudziestego czwartego marca to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Nowy premier Kanady Mark Carney ogłosił termin przedterminowych wyborów parlamentarnych. Chce w nich otrzymać poparcie Kanadyjczyków dla swojej walki z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Lider Liberalnej Partii Kanady zapowiedział, że głosowanie odbędzie się dwudziestego ósmego kwietnia. Kampania wyborcza rozpocznie się tym samym na kilka dni przed wprowadzeniem przez Amerykę nowych ceł na importowane kanadyjskie produkty. Zdaniem premiera Kanady amerykański przywódca odmawia jego krajowi statusu prawdziwego państwa, chcąc w ten sposób złamać kanadyjskie społeczeństwo. Z tego powodu Carney liczy na silny mandat od Kanadyjczyków, aby mógł przeciwstawić się działaniom Trumpa. Liberałowie chcieliby w tym celu wygrać swoje czwarte wybory parlamentarne z rzędu. W ostatnich sondażach Liberalnej Partii Kanady udało się odrobić dużą stratę do Konserwatywnej Partii Kanady. Liberałowie przed serią wypowiedzi prezydenta U S A mieli nawet trzydzieści punktów procentowych mniejsze poparcie od konserwatystów, ale teraz ponownie przewodzą w badaniach opinii publicznej. Prawica kierowana przez Pierre'a Poilievre'a jest krytykowana za swoją spóźnioną reakcję na słowa Trumpa, który zapowiedział wprowadzenie wspomnianych ceł i mówił o przyłączeniu Kanady do Stanów Zjednoczonych. Kandydat konserwatystów na szefa kanadyjskiego rządu powiedział w niedzielę, że Kanada będzie zawsze suwerennym i samowystarczalnym państwem. Stany Zjednoczone są optymistycznie nastawione do rozmów w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie. Dzisiaj w Arabii Saudyjskiej odbędzie się kolejna tura negocjacji pomiędzy Amerykanami i Rosjanami.
Dzień przed szczytem w Rijadzie spotkali się ze sobą amerykańscy i ukraińscy dyplomaci. Stojący na czele ukraińskiej delegacji minister obrony Rustem Umerow powiedział, że w trakcie rozmów omawiano między innymi kwestie ochrony ukraińskich elektrowni i infrastruktury krytycznej. W jego opinii kontakty Kijowa z Waszyngtonem mają doprowadzić do zaprowadzenia sprawiedliwego pokoju i do wzmocnienia bezpieczeństwa Ukrainy. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski stwierdził, że spotkanie w saudyjskiej stolicy było całkowicie konstruktywne i poświęcone kwestiom technicznym. Celem jego kraju ma być obecnie zmuszenie prezydenta Rosji Władimira Putina do zaprzestania ataków na ukraińską infrastrukturę. Amerykański doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz zapowiedział, że dzisiejsze negocjacje w Arabii Saudyjskiej będą dotyczyły głównie wstrzymania działań militarnych na akwenie Morza Czarnego i dokładne wyznaczenie linii frontu. Poza tym Amerykanie chcą budować wzajemne zaufanie w negocjacjach z Rosjanami, żeby doprowadzić do ostatecznego zakończenia wojny. Zdaniem prezydenta U S A Donalda Trumpa rozmowy na temat powstrzymania dalszej eskalacji walk w pewnym stopniu znajdują się pod kontrolą. Kluczowe dla zaprowadzenia pokoju mają być racjonalne dyskusje oraz jego dobre relacje z Putinem i Zełenskim. Wysokiej komisarz Unii Europejskiej do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa Kai Kallas nie udało się przeforsować planu dodatkowego wsparcia dla Ukrainy. Unijne państwa członkowskie mają inne spojrzenie na kwestię kontynuowania pomocy, informuje portal Politico. W czwartek w Brukseli odbył się kolejny szczyt przywódców państw Wspólnoty Europejskiej. dwudziestu sześciu z dwudziestu siedmiu jego uczestników podpisało się pod deklaracją o kontynuowaniu wsparcia dla Ukrainy. Nie zawierało ono jednak zbyt wielu konkretów. Wszystko z powodu fiaska planów unijnej komisarz do spraw polityki zagranicznej. Kallas już wcześniej nie udało się przekonać szefów rządów, aby zaakceptowali oni projekt wysłania Ukrainie półtora miliona sztuk amunicji artyleryjskiej. W czwartek próbowała więc przeforsować propozycję w postaci transzy pomocy w wysokości czterdziestu miliardów euro, która także nie znalazła uznania w oczach europejskich przywódców. Politico twierdzi, że wśród państw członkowskich Unii Europejskiej występują coraz większe różnice dotyczące polityki wobec Ukrainy. Państwa południa Europy są mniej chętne do finansowania podobnych planów, bo w porównaniu do krajów północy i wschodu nie uważają Rosji za swoje egzystencjalne zagrożenie. Zarazem plan Kallas nie uzyskał również poparcia Francji, posiadającej najsilniejszą armię we wspólnocie. Według portalu Unijna komisarz popełniła ponadto poważne błędy. Przed oficjalnym przedstawieniem swoich propozycji nie przeprowadziła ona odpowiednich konsultacji z poszczególnymi rządami. Problemem estońskiej polityk ma być fakt, że zachowuje się ona nie jak unijna komisarz, ale nadal jak premier państwa członkowskiego.
Opozycyjny burmistrz Stambułu Ekrem İmamoğlu został oficjalnie aresztowany na mocy decyzji tureckiego sądu. W ubiegłą środę został on zatrzymany przez policję między innymi pod zarzutem korupcji i rzekomego wspierania terrorystów. Polityk będzie przebywał w areszcie do czasu rozpoczęcia rozpraw sądowych. Oprócz niego formalnie aresztowano czterdzieści osiem z łącznie stu osób zatrzymanych w ubiegłym tygodniu. Część podejrzanych osób została objęta jedynie nadzorem sądowym. Nie uwzględniono z kolei wniosku prokuratury o ponowne aresztowanie İmamoğlu pod zarzutem współpracy z organizacjami terrorystycznymi. Dziennik Daily Sabah twierdzi, że burmistrz Stambułu usłyszał szereg zarzutów dotyczących korupcji w samorządzie, oszustw czy ustawiania przetargów. Miał również nielegalnie pozyskiwać dane osobowe mieszkańców największego miasta Turcji. Materiałem dowodowym świadczącym przeciwko İmamoğlu są raporty Państwowego Nadzoru Finansowego, dane nadzoru technicznego oraz zeznania dwudziestu pięciu świadków. Samorządowiec nie przyznaje się do winy. W największych tureckich miastach trwają protesty zwolenników centrolewicowej Republikańskiej Partii Ludowej, uważających aresztowanie jednego z jej liderów za zamach na demokrację. Tureckie władze w związku z demonstracjami wprowadziły czterodniowy zakaz organizowania publicznych zgromadzeń w Stambule, Ankarze i Izmirze. Republikańska Partia Ludowa w niedzielę zorganizowała prawybory przed spodziewanymi przedterminowymi wyborami prezydenckimi, w których uczestniczyli także zwolennicy opozycji niezrzeszeni w żadnej partii. Zwyciężył w nich właśnie İmamoğlu. W trwających od prawie półtora roku atakach Izraela na strefę Gazy miało zginąć już pięćdziesiąt tysięcy osób. Izraelskie wojsko w ubiegłym tygodniu wznowiło operacje militarne przeciwko palestyńskiemu Hamasowi. Ministerstwo Zdrowia Strefy Gazy poinformowało w niedzielę, że od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w izraelskiej ofensywie zginęło dokładnie pięćdziesiąt tysięcy dwadzieścia jeden osób. siedemnaście tysięcy spośród nich stanowiły osoby nieletnie. Ranne zostały z kolei sto trzynaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery osoby. Według katarskiej stacji Al Jazeera w rzeczywistości śmierć mogło ponieść więcej osób. Statystyki uwzględniają jedynie ofiary, które zostały oficjalnie zarejestrowane przez Palestyńską Służbę Zdrowia. Wielu zabitych Palestyńczyków może spoczywać w gruzach budynków zniszczonych w trakcie działań Sił Obronnych Izraela. Przed kilkoma dniami izraelska armia wznowiła ofensywę przeciwko Hamasowi. Premier Izraela Benjamin Netanyahu nakazał przeprowadzenie ataków wymierzonych w strefę Gazy, bo załamały się rozmowy na temat przedłużenia zawieszenia broni trwającego od połowy stycznia. Władze w Tel Awiwie chcą w ten sposób przymusić palestyńskie ugrupowanie do uwolnienia pozostałych zakładników. Hamas zamierza to uczynić dopiero po przejściu do realizacji drugiej fazy rozejmu. Ogółem od ostatniego wtorku zginęło już blisko sześciuset Palestyńczyków. Wczoraj izraelskie wojsko wezwało mieszkańców Rafah w południowej części strefy Gazy do opuszczenia swoich domów. Ponadto prowadzi ono operację w położonym na północy enklawy miasteczku Beit Hanun.
We Francji i w Holandii odbyły się manifestacje przeciwko rosnącej popularności prawicy. Ich uczestnicy uważają, że w przestrzeni publicznej coraz częściej pojawiają się faszystowskie i rasistowskie hasła. Antyrasistowskie wiece we francuskich miastach zorganizowała skrajnie lewicowa Francja Nieujarzmiona, a wzięło w nich udział ponad dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osób. W Paryżu doszło do starć uczestników manifestacji z policją. Protestujący sprzeciwiali się nie tylko rozwojowi skrajnej prawicy, ale także polityce prezydenta Emmanuela Macrona wobec Palestyńczyków. Zarzucają oni francuskiej głowie państwa współudział w ludobójstwie, którego ofiarą jest naród palestyński. Macron ma także popierać prawicowe postulaty dotyczące imigracji i ochrony granic przed obcokrajowcami. Blisko dziesięć tysięcy osób zgromadziło się w centrum Amsterdamu. Holenderscy manifestanci krytykowali powołany w ubiegłym roku prawicowy rząd Dicka Schoofa. Organizatorzy przestrzegali przed odrodzeniem się faszyzmu, odwołując się do historycznych doświadczeń z okresu międzywojennego. W Holandii coraz powszechniejsze w przestrzeni publicznej mają być wypowiedzi o rasistowskim charakterze. Dodatkowo uczestnicy demonstracji w Amsterdamie solidaryzowali się z Palestyńczykami oraz z trwającymi w Turcji protestami przeciwko zatrzymaniu opozycyjnego burmistrza Stambułu Ekrema Imamoglu. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy P D F z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając poleasingowy sprzęt I T sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na w w w kropka amso kropka p l.